Mieszkańcy okolic Krakowa nazywają się krakowianami. Są zdrowi, silni i miernej wielkości. Ich ciemne włosy, których nie obcinają, spadają w kędziorach na ramiona. Oczy niebieskie, rzadko czarne, jako też i białość płci odznaczają ich od innych mieszkańców Polski. Młodzi noszą czasami wąsy, lecz większa część krakowian nie ma tego zwyczaju, a nigdy nie zapuszczają brody. Obie płcie łączą do piękności twarzy chybić kształtną, w mowie przeciągają słowa, lecz wynagradzają ten błąd dobitnością wyrażeń. Skłonni do wesołości, dobrego humoru, dowcipni z natury, namiętnie lubią muzykę, śpiew i taniec. Dlatego śpiew im towarzyszy tak przy pługu, jak i przy bitwie. Rzetelni, otwarci i roztropni. Odznaczają się swymi zdolnościami tak, że są zdatni do wszystkiego. Niektórzy pomiędzy nimi umieją czytać i pisać. Ich rozum naturalny, rozmowa acz pojedyncza, lecz przyjemna. Trafność myśli wystawiają ich w korzystnym świetle i czynią ich nader towarzyskimi. Umiarkowani w piciu, zwyczajni, przestawać na małym, znosić od dzieciństwa tak upał jak zimno, nie zważają na najgorsze powietrze, gdy mają podróż przedsięwziąć, pomimo wiatru i burzy weseli w drodze. Gdy przemokną od deszczu i wstąpią do karczmy, rzucają się bez narzekania na słomę rozłożoną na ziemi, a potem, ledwie sobie kilka chwil odpocząwszy, z równym zapałem puszczają się w dalszą drogę. Krakowianie uważają gościnność za najpierwszą z cnót domowych. Podróżnego, który do nich zawita, jak najserdeczniej przyjmują i wszystkie domy są dla niego otwarte. Przytułek znajdzie przy każdym ognisku. Jest jakby członkiem familii. Krakowianin łatwo zapomina urazy, lecz gdy honor jego zostanie obrażonym, rzadko wypuści z pamięci tę zniewagę. W nieszczęściu pokazuje wielką moc charakteru, cierpliwość i wytrwałość nadzwyczajną.
Nigdy się nie użala. Nieszczęście nie może go przygnębić, bo jest gotów na wszystko. Nade wszystko kocha swoją familię, swoje ognisko i swoją trzodę. Znany z waleczności osobistej, ma wielkie upodobanie w sztuce wojennej. Przyzwyczajony od dzieciństwa do konnej jazdy, lubi nade wszystko konnicę i z łatwością nauczy się ćwiczeń z bronią. Krakowianin zawsze był nieustraszonym obrońcą swego kraju. We wszystkich wojnach jego lanca i kosa zawsze się sławą okryły, a nieprzyjaciel więcej jak raz doznał jego waleczności. Lubo nieraz został zawiedziony w swych najpiękniejszych nadziejach. Znów się w nim odradza zapał do bitwy, skoro jest powołany bronić swą ojczyznę.